Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dzisiaj ze mną jest Diabeuu, Admiros i Plaga.
Ej, tyryry, ty.
Yo!
Oczywiście
Siemanko.
Ło, blitz! Cześć!
gramy w Who's Your Daddy, jestem ojcem i oni chcą mnie przytulić.
O, niezła kosa, sam dropnąłeś, typie?
No.
Chcesz się przytulić, tato, do noża?
Rany.
Tylko znajdę go.
Wypadła mi z mamy.
Do noża?
Padła mi z mamy.
Zaraz.
Opening mamy robiłem.
Sam się przytul do noża.
Tak. Dobra, obstawcie dół, ja zaraz go tam ścignę, nie?
Ja jeszcze znajdę coś innego. Nie chcesz do noża? O!
Ej, do czego był Baby Key?
O rany.
Do otwierania zamkniętych szafek, więc nie
Baby key? Do pampersa.
A, no.
To jest ten.
potrzebne.
O no.
To jest taki, wiesz, do pasa cnoty.
Dobra, jego będę tu
Dobra,
W sensie do
butował.
mam widelec i nie zawaham się go użyć.
pampersa cnoty, o.
Chodź, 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 chodź.
Tak.
Gdzie jest tata?
No chodź tu, tatę.
Tam jest! Dobra, ja już się do niego dostanę. Mam sposób. Patrzcie na to.
Ja się zostanę?
Dawaj, dawaj.
Nie, nie.
Patrzcie na to. Hop.
O kurde.
No chodź, chodź,
Patrz tato!
O kurde.
typie.
Tararam, pam.
Patrz tato, idę po ciebie.
Jezus, idzie do mnie!
Gonię go, obstawiajcie dół.
O!
Ej, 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 ej.
Jest na dole.
O fuck, wyrzuciłem młotek.
Dawaj go.
O jeny, jeny.
Jeny, jeny, tato taki.
Jeny, jeny, zostaw mnie!
Ej, halo, wracaj tu.
Bierz go!
Nie, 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 nie.
Za szybki jest.
Oj, grubas tu jest.
Ty jesteś grubas.
Czekaj.
Dobra, jest w pokoju, chodźcie, obstawimy drzwi i będziemy go tłukli.
Dobra.
Ej, młotek nie działa.
Chodźcie.
No mówię ci, że nie działa.
Nie, fuck, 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 zostaw!
Chodźcie, chłopaki.
Przestań, przestań!
Na górę.
Kosuj go, kosuj go, kosaj, raz kosaj i już jest
Gnojku!
Próbuję.
po nim.
Ale nie mogę go skosować, no o, zwiał mi.
Jezus, uciekaj!
Kurde, spieprzył.
Tatuś, uciekaj.
Jaki on jest szybki, zwolnijcie go.
Młotek jest do wyrzucenia.
O, o.
Oho, dobra, na dół.
Trzeba znaleźć jakąś inną broń, moi drodzy.
Tu, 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 tu.
O rany, o rany.
Rozdzielmy się.
Trzymaj go, przytrzymaj go tam.
Rany. Ja ci
Dobra,
Jakąś inną broń?
przytrzymam zaraz.
złapiemy. Dawaj, chodź tu, PV.
Jezus, weźcie. Nie, zostaw mnie!
Tatu.
Gdzie on poszedł teraz?
Zostawcie mnie, zostawcie mnie!
W garażu chyba jest.
Rzucaj go granatem, szybko.
Jezus Maria.
Niech ktoś pójdzie przez kuchnię.
Nie mam je tu.
Tak? Tam jest?
Dobra.
Nieprawda.
Dobra.
No.
O, i za miecz.
Nie schowam chyba.
I ca miecz.
I za miecz?
Nightmare, daddy's
O rany, rany.
Ja tam z widelcem chodzę.
nightmare.
Tum, tararam, pam.
Z widelcem? Zostaw widelec. Co mi chcesz zrobić z widelcem?
O nie, wlazł na samochód.
Proszę cię, jesteś normalny?
Daddy's
Paveł, to jest
Oj.
gonna die
Chcę cię nakarmić nim.
OP
here.
Ha!
miejscówka. Uciekł, uciekł.
Ojej, ojej, ojej.
Uciekł, uciekł.
Jest w kuchni.
Ojej, ojej.
Jak on zapierdziela.
Chodź tu, kurwa, jaki on jest szybki.
No.
Ej, no, wy tacy szybcy nie byliście.
W łazience jest.
Co się z nim dzieje?
Nie mam jej w łazience, kłamiesz.
Tyry, tyry, ty.
Tamten, ja dostałem kosę w nogi.
Kosem w nogi dostałeś?
Tak.
To dobrze.
Jest tu, jest tu.
Gdzie jest tu?
O kurwa.
Ej, ja tu kąpiel biorę, spadaj.
Ja tu nie mogę przyjść.
<laughs>
Jest tam? Dobra, to już jest nasz.
Ej, nie może tu wejść.
Haha!
Granat!
Frajerskie dziecko!
Paveł, Paveł, zobacz to.
Czyim dzieckiem jesteś? Co mi?
Nie wiem, co to robi, ale...
To zgaśnica.
Wiem, ale czemu to nic nie robi?
Oj! Granat! O, na szczęście.
Haha!
Na szczęście za daleko jest.
Nie trafiłem.
Serio?
Tak.
Ja specjalnie przy drzwiach rzuciłem, żeby go załatwić, a to jest za daleko.
Ojciec płonie.
Widzisz?
Oj,
Widzisz?
Ej, chłopaki, chłopaki!
skończyło się.
Pracujmy z głową!
Oj, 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 oj! Nie, nie w twarz!
Dostał!
Nie w twarz!
Uciekł!
Dostał tubę, jest! Pociąłem mu nogi.
Ja mu pociąłem nogi.
Dobrze.
Też?
Ty masz nóż? Nie masz noża.
Mam miecz, mam.
Masz miecz. Mieczem biegniesz
Ale nóż go tnie.
Jezus Maria. Maria.
Zwiał.
Zostawcie mnie!
Gońcie
Idzie
Wiecie, że cały czas na
go.
od salonu, idzie od salonu!
shifcie możecie chodzić?
Admiros, szybko! Od salonu!
Dobra. Ale wiecie, że na shifcie cały czas możecie chodzić.
Gońcie go.
Ale
Tak, ale się
Nie ma
nie możemy.
kończy.
mnie!
No, bez przerwy, to już jest nieskończoność.
Nie ma tu nikogo.
Ale wolniej biegniesz.
Nie ma tu nikogo.
Ale biegniesz, to zawsze coś.
Zostaw mnie! O!
Aj! Tuba!
O, tak!
Yeah! Załatwił go!
W aucie mnie wziął!
Bardzo ładnie.
W aucie mnie wziął!
Rematch. No Paveł nieźle,
Wziąłem cię w aucie.
Pięknie.
nieźle ucieka, nie?
No.
O.
Zobaczymy, jak działa.
Jak wycwanił się.
Szybki misiek.
Losowanie?
Dobra.
Zobaczmy FPS-y.
3.
Wykrakałeś.
Ła, ła, ła.
Co?
Nie, ja to wiedziałem, bo to jest ta runda.
Zepsułeś? Paveł, chodź się zabić.
Dobra.
Czas,
Szybciutko.
Bo nie wiem, czy wiecie, ci, którzy u mnie oglądają, już pewnie poznali, że Who's Your Daddy działa czasami.
czas, czas, czas.
Raz działa, raz nie działa.
Chodź, Paveł.
Nie, no zawsze działa. Wszystko fajnie działa. Co ty chcesz?
Co rundę się zmienia mu strasznie.
Paveł, chodź szybko, dać się zabić.
Tak? Dobrze.
Szybciochem. Gazuj się.
Zazwyczaj tutaj uzyskiwałem FPS-y.
Nie żyjesz już?
Pyk, pyk. To różowo jest, nie widzę, gdzie on jest. A tu jest, dobra.
No ja też. Powinien się już udusić.
O.
Nie udusił się.
Pyk, zabity.
O, już, już.
To największe
Jeee!
Już po Pawele?
obrażenia chyba zadaje jest ten. No już, już.
No.
No i zobaczmy. Teraz powinna być druga runda i powinno wszystko działać.
No. Powinno.
No jest Who's Your Daddy.
FPS-y.
Niestety.
Co? Nie działa?
Niestety nie działa.
Jak to nie działa?
Who's Your Daddy najlepszą grą na świecie.
Bez sensu! Paveł, chodź tu, szybko!
No nie, no znowu.
Do kuchni!
Szybko, Paveł.
O rany.
No. Tururu, tururu, tu.
Oj, oj, mam go!
No nie masz go czym zabić chyba.
Bij go.
Nie widzę go nawet. O, mam młotek, nagle skądś.
Ja go tłukę, aż go odrzuca, tak go tłukę.
Pie, pie, pie.
Use your hammer on
Lata.
Sprawdźmy.
tata.
Dobra, rematch.
O, pyk. Strasznie szybko nam idzie.
MC Hammer Daddy Time?
Tak.
Dobrze nam idzie, tata w ogóle się nie broni.
No nie?
Trzecia próba.
No.
Daddy's nightmare.
Nie, no chuj, to nie ma sensu.
Serio, nie działa ci znowu?
O.
Znowu się nie działa.
Weź tam pokombinuj coś.
Kur.
Dobra, grajcie, grajcie, grajcie.
Dobra, idę się upiec.
Gramy.
Dobra.
Tatuś.
Tak?
Tatusiu. Chodź do nas.
Dam ci... Dobra, słuchajcie, słuchajcie, mam dla was propozycję.
No.
Jaką masz dla nas propozycję?
Jeżeli mnie nie zabijecie, to wam kupię najnowszy zestaw klocków Lego.
Najpierw przynieś zestaw, dopiero pomyślimy.
Dziecko, tato,
Coś mi się wydaje, że to chodzi ci
No ty ściemniasz.
Ej.
o klocki z dupiu!
zobacz.
Właśnie.
Ale proszę cię, ale zobacz, że jest ciemno, że są sklepy zamknięte, nie? Rano jak mamusia przyjdzie i was ten wytłumaczy.
No to co to ma być?
<laughs>
Czyli kłamałeś?
Nie, nie kłamałem, ja nigdy nie kłamię.
Tato, chodź do kuchni, dziecko się już prawie upiekło.
Jest na górze, jest na górze.
Dziecko się prawie opiekło, niech się
No.
Gdzie jest mój nóż?
piecze.
Nie chcesz
Kurde,
Niech umiera.
pieczonego dziecka?
Admirosie.
Gdzie mój nóż?
My mamy go załatwić.
A i mój nóż zniknął.
No ale on włączył dziecko i nie zapomniał
Jak to zniknął?
No zniknął, normalnie wpadł do tego.
karmika wyłączyć.
Do wenta. Ale no bez jej.
Co zniknął?
Nie mogę wejść do wenta i zabrało mi noża.
Ej, właśnie, wanty.
Anty.
O, fajnie.
Nie wszystkie działają jakby.
Może jest przed wentem.
Nie ma go nigdzie.
Eventowy vent? Czekaj, muszę zobaczyć.
Ja potrzebuję jakiejś broni lepszej.
To może ja wystarczy, że jak tutaj coś posprzątam, może coś mi to daje.
Młotek? Nie.
Też by mi się broń przydała.
Miecz świetny.
Gdzie ta mamusia jest? Gdzie ta mamusia jest?
Mama już idzie, tato. Nie martw się.
Mama już idzie? Tak, dobrze. Lubię, jak mamusia idzie, czekaj.
Nie ma się czym martwić w ogóle.
Tylko mamusia nie ma nóżek, bo spotkaliśmy ją w przejściu.
O kurczę.
Uuu.
Czy to jest jakaś groźba?
Nie, tatę, nie przejmuj
Nie.
Czy wychodzi z...
się.
Pyk.
O.
Pyk.
Chodź tu, gnido.
Tam jest. O, dobra.
Jak ty mówisz do ojca?
Jesteś moim ojcem.
Frajerze.
Frajerze.
Ty nie jesteś moim
<laughs>
Frajerze.
prawdziwym ojcem.
Paweł, jakie słownictwo.
Ty nie jesteś moim dzieckiem, frajerze. <laughs>
Co tu robi szafa?
Dziecko... Nie, nie mogę wejść do piekarni.
Jej.
There is nightmare.
Gonimy go.
Tego się nie
Gdzie on jest w ogóle?
There is
da zdogonić.
O.
Gdzieś w kuchni był.
nightmare.
Był.
Może ucieknę.
Chyba garaż. Może nie.
Dzio.
Może w lodówce się schował. Nie.
Na pewno, to jest totalnie to miejsce.
Może. Ty.
Odpalił auto.
Ja chcę uciekać, czekaj. Czekajcie chwilę, spróbuję...
Tak, do auta wsiada.
Czekajcie chwilę, spróbuję uciec.
Łapać go!
Poczekajcie, dajcie
Nie
Łapać go!
chwilę.
Widzę samochód!
uciekniesz.
Szybko!
Nie uciekniesz, nie ma szans. Łap go, bracie Admirosie.
No kurde.
Dobra, zamknąłem go w samochodzie, teraz.
Poczekajcie chwilę, o.
Świetnie. Co to było?
<laughs>
Wow.
Co tu się
Oj.
Co ty zrobiłeś z autem?
wydarzyło? Podpalił mnie!
Ła.
Patrz, dziecko płonie!
Nie nie. Wow, wow.
Płonące dziecko i spada ci HP?
Giń.
Umrzesz zaraz?
Gaz jest głupi.
Nie, nie umrę, jestem
Giń.
Nie mogę uciec.
szybkim dzieckiem tylko.
Nie mogę uciec,
Yeah, dobrze ci tak.
Nic nie widzę!
utknąłem.
Halo, nic nie widzę!
Zablokowało go auto.
Auto mnie zmiażdżyło.
<laughs>
Jestem w samochodzie, jestem w silniku. O rany.
Dobrze ci tak, giń.
O. O.
Kiedy się przestanę palić?
Teleportowałem.
Tubę mu strzeliłem, ale nie mam broni.
Jest na górze.
Nie, jest na dole.
Teleportowałem się.
Gdzie jest?
Teraz wchodzi na górze, po schodach.
Hej.
O nie.
Na górze zaraz go dorwę! Mam super moc!
Przez ścianę się teleportowałem. Ciach.
Ja też chcę mieć super moc.
Supermoc?
Idę pomoc.
Chyba supermoc.
<clears throat> Ta supermoc jest taka dobra, że po schodach nie mogę wskakiwać.
Nie.
Za szybko.
Supermoczu, wracaj do nas.
<laughs> Jak biega.
Idę.
O!
Jaki zabiegany.
Aaaa! Aaaa!
O nie. Gdzie ten tateł?
Co chcesz mi zrobić?
Aaaa!
O!
O!
Oh yes.
O, baby
To chcę
Zabiłeś mnie!
wins.
ci zrobić! To chcę ci zrobić!
Pięknie! Bardzo ładnie.
Jak ty to zrobiłeś?
No normalnie.
O! Jesteś normalnym dzieckiem.
Zabił cię.
Sam jesteś nienormalny.
Jestem szybkim dzieckiem. Ej, dzieci, to jest dobry pomysł.
Przecież to jest twój syn.
Musimy się podpalić, wtedy mamy szybką prędkość.
No,
Mhm.
Szybcy na prędkość jesteśmy, dokładnie.
ale to wtedy to tak...
No.
Nie, nie, nie podpalajcie się.
Dobrze i niedobrze, nie? Bo to nie możesz złapać rzeczy wtedy.
Dawać, podpalamy się.
Jak tam FPS-y, diabeł?
Pomyślmy.
No dobrze.
Dobrze?
Pomyślmy.
No.
To dobrze.
Dobrze, właśnie.
Nie, czekajcie, ja ciekawe, czy to zadziała.
Gicior.
Też włączyłem nagrywanie.
Aha.
Aha.
O kurde. Czekajcie chwilę. Coś sprawdźmy.
Nie czekajcie nawet chwili.
O!
Idź mi z tym!
Ja już widzę, co on kombinuje.
Typie.
Gdzie on jest?
Ej, do auta trzeba kluczyk, nie?
Koło auta, przechodzi. W szafie jest. No.
Tak, trzeba kluczyk do auta.
A skąd się bierze kluczyk?
Czemu nie mogę cię użyć?
Pieluszki!
Nie.
Hej.
Znajduję się.
Nie miałeś klucza w pieluszce? Na starcie?
To był Baby Key? Nie.
Nie, nie, nie,
Nie, klucz po
Nie.
taki czarny klucz.
prostu.
Po prostu klucz.
Ej, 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 nie strzelaj do taty.
Gonić typa!
Proszę nie strzelać do taty.
Ja sobie po prostu biegam, co nie? I tak...
Na górze jest!
O rany.
W pokoju!
Dobrze, dobra.
Ja tam w
Tym obok.
Ej.
życiu się nie dostanę. Godzinę tam będę szedł.
Boję się przejść przez wenty, bo mi miecz zgubi.
Co się wydarzyło? O.
Dwajcie! Kylem go!
A nie, działa. Nie zgubiłem.
No co jest? Nie mogę kanistra wyrzucić. Co to ma znaczyć?
Gdzie do pokoju?
O, po co ci karnister? Zostaw karnister.
Nie chcę go. Chcę go wyrzucić, ten kanister.
Kranister! Nigdy mnie nie dorwiecie!
Kranister, goń go!
Jesteście tylko dziećmi, jesteście tylko wrednymi małymi dziećmi, niczym
Już idę, czekaj. Gdzie on jest? Na
Dobra.
więcej.
górze jest?
Na górze w pokoju obok naszego.
Ja tą czarną kuleczkę.
Nawet nie dam.
Przy sypialni.
Dobra.
Tak naprawdę nie nazywacie się Diabeł, Admiros i Plaga.
O cholera.
W rzeczywistości w rodowodzie macie wpisane ten...
Sraga, plaga i malaga.
Bazyliszek,
To się nie pykło, Paweł.
ten...
<laughs> Joke nie wszedł.
Akcenty i ten...
Dawaj, łap go!
Ile czarnych kulek?
Jakiś tam inny.
Zjem wszystkie.
To ci to w ogóle nie ma imienia, o.
Nom, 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 nom.
Nie jedz gringli, one są niezdrowe!
Nom, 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 nom,
Dorwij tatę!
Są gringle z
nom, nom.
Hej, bez kitu!
dupiu.
<laughs>
Musicie go wypłoszyć z tego pokoju, bo go nie mogę trafić.
Co?
Tutaj?
Dobra.
Dobra.
Tak.
A! Co ty z nożem jesteś?
Trafiaj go teraz.
Nie, myślałem.
O.
O, kanister mi zniknął.
O.
Killem go.
Ile to jest kulków?
To, ale ile tam kulek, nie? Tam weszło. Panie Admirosie! Dzień dobry. To jest.
Zaraz do ciebie przyjdę, poczekaj.
Killem
Muszę
Ej, ej, ej,
go.
znaleźć jakieś dobre...
ej, ej!
O!
Chodź tu.
Ła.
Wyskoczył, wyskoczył!
Dawać go! Patrz, zamknął na spokoju, niewiarygodne.
Ła, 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 ła! Jezu, jak ty tam tymi kulkami sprzęglisz, masakra.
No i dobrze, o to chodzi.
Gdzie jest?
W pokoju ty z trofeum. Trofea.
Dobra, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Trofeum.
Wyżej trochę. Może wyżej?
Trofeum.
Tak mogę.
O.
Wyskoczył, dostał. Na dole jest.
A.
Uciekł do garażu.
Już jest na dole, ej, no nie za szybki on jest, halo.
Ojeju, ojeju,
Do garażu uciekł.
Tato, zatrzymaj się.
ojeju. Ci zaraz się zatrzymam, to zobaczysz.
Halo! Chcę ci wsadzić sword w dupiu.
Ale ten ojciec jest niedobry. Ale jest niedobry.
Tu, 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 tu.
Sworda chcesz mi wsadzić? Kurczę, nie, nie, nie.
Jest na aucie.
Nie w dupę, w dupiu.
Dupę dupiu, dupę dupiu, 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 dup, dup, dup.
Tu, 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 tu.
Pęty.
Tu, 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 tu.
Ja wyszedłem! Na dworzu jestem, kurde, ten.
Na aucie jest.
Oj, kurczę. Oj, czekaj, bo... A, krzywo mi się chodzi.
<clears throat> Gdzie jesteście? O.
Daleko.
Jest na aucie?
Tak.
Aucie? No to już idę.
O, nie, nie! Czemu nie pojechało?
Pyk, leję typa.
Ja pojechać!
Prawie go poskładałem.
O jebany!
Wow, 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 typie, zostaw mnie, typie, zostaw mnie!
Przeskoczył nade mną. Dobrze go!
A!
Wow, wow, wow! O Jezus mój.
Wypuść to, wypuść te leki, no co za dzieci.
Wow!
Okej!
Gonimy go.
Ja pierdzielę, z dzieci się podpaliły.
Idę się podpalić.
Jestem odpalony, na
Płonące
O!
haksa go gonię.
frajerskie dzieci.
Idę odpalić haksy.
Jak tu się skacze?
O, o Jezus Maria, ja już prawie nie żyję, nie?
No, dobrze.
Wow, jakie dzieci.
Gdzie jest ojciec?
Ło, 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 Jezus!
Gdzie on jest?
Jak on biega szybko.
Na dole! W głównym.
Je, nie!
Ło, wygrał na farcie.
Oj, skurczybyk.
O, o,
No nie.
Nie.
Dobra, teraz zmieniamy na Admirosa, co?
o.
No, teraz ja wam pokażę, jak się ojciec chowa.
Tak jest.
Play online. Custom. Dobra.
Custom.
Admiros, tak się nazywa twój pokój.
Oh yeah!
Je.
Admiros po prostu?
O nie, zły włączyłem. Poczekaj. Create game.
To?
Admiros 1. Daddy's Nightmare.
Dawaj.
Pyk, jest.
Admiros 1.
Bo Admiros bez 1 był zajęty.
Aha.
Go! Jedziemy z tym koksem.
Startuj.
Dum, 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 dum.
Go!
Dobra.
Popalala.
Plaga, szybka taktyka. Podpalamy się i najpierw musimy zebrać bronię i się podpalamy.
Tak, i dopiero podpalić. To ja idę szybko, auto już przygotuję do odpalania.
Ciśniemy frajera. Dokładnie.
Dobra. Okej. Admirosie, szykuj się na śmierć.
<clears throat> Nigdy mnie nie znajdziecie.
Najlepsza będzie kosa. Znajdźmy kosę.
No, znajdźcie sobie bronię. Ja się zajmę autkiem.
Dobra.
Dobra.
Nie będzie skakania po aucie, bo się spali.
No, lepiej mnie poszukajcie, bo może wam się nigdy nie uda mnie znaleźć.
<laughs>
O.
Na pewno. Dobra, auto gotowe do ruszenia. Tylko znajdźmy
Dobra.
Dobrze, ja
Już?
najpierw bronię.
Dobra, to odpalajcie.
posiadam broń.
Patrz,
Czekam.
Posiadam broń.
panie Plageuszu, co mam.
Co masz? Nóż?
Jak wyłączyć tą latarkę cholerną?
Dobrze, to poczekaj na diabeła, nie odpalaj czasem. Diabeł, masz broń?
Dobrze.
To dawaj do auta wszyscy.
Tak, mam, już idę.
Jestem!
Spotykamy się w aucie.
Dobra, już idę.
Spotykamy się w aucie. Jezus, ma jaki plan, nie? Cały planning.
No. Wszyscy mają broń, to wiesz.
O, cześć, cześć. To ty, diabeł?
Siema, siema. Nie.
Nie, już idę.
Dawaj, diabeł.
Admiros? Nie, to ty, Plaga, dobra.
Ej, widzicie? Nie, co? No tak, ja! No jak ja jestem ojcem.
Aha, zapomniałem, ty jesteś ojcem, no tak.
Boże. Czekaj.
No właśnie widziałem, że coś takiego odmłodniałeś trochę.
Diabeł. Gdzie on jest?
<laughs>
<laughs> I trochę młodszy. O,
Jak
Jestem.
Rusz się,
o.
to gdzie?
frędzlu. Dobra, odpalam to.
Jestem. No, dawaj.
Schowałem się.
Biegam.
Halo. O, działa,
Woo!
Ej, co jest?
działa, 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 działa.
Jestem schowany, nigdy mnie nie znajdziecie. Chłe, chłe, chłe.
Na pewno.
Ej, zablokowało mi auto!
A może cały czas się przemieszczam? A
Auto mi
Skacz,
może...
zablokowało. O kurde.
Paweł, skacz.
Ej, sprawdźcie w kominie, może tam utknąłem.
Może, na pewno.
Ojejciu. Ojejciu, jestem w bagażniku.
A! To jakim cudem mnie znalazłeś?
Wypuści mnie z bagażnika.
Moje pesy.
Za chore dziecko!
Ojeju.
O, no i co?
Ojeju.
No i co? No i co?
No nie.
Życie ci czasem nie spada, tata?
No właśnie nie spada!
Bez jaj.
Aha, to rzeczywiście lipa.
Dobra, zaraz go złapę.
Proszę mnie wypuścić.
Ale tak ja bym dostawał obrażenia.
Ojeju. Cały czas w bagażniku jestem.
Kurde, jak tutaj prawie nic nie widać. Ojcem.
Co się stało?
Utknęłam. W bagażniku utknąłem.
Chodzenie podpalonym dzieckiem to jest horror.
Przerąbane, nie? Jesteś szybki, ale nie możesz tego kontrolować.
I nie palę się nawet.
Szczególnie jak masz 2 FPS-y. Gdzie on jest?
O, rany.
W sypialni rodziców! Zabiłem go!
O,
Co jest?
Co? Jak to ja cię nie widziałem nawet?
ładnie.
Ja zasuwałem bardzo
Bardzo dobrze.
Idealnie!
szybko.
Było dziwne. Aha, dobra, byłeś jakiś szybki.
To było niezłe. Dobre taktiksy. Tylko Paweł, nie utknij tym razem. Proponuję, żeby się zmieniło tylko dwa dziecka. Trzeci musi być powolny. Bo to jest złe, jak wszyscy biegają czasami, nie?
Jak trzy dzieci biegają, fajnie jest.
No.
Mnie tam się podoba.
No właśnie nie, bo wtedy nie wszyscy mogą wszędzie wchodzić, nie? Znaczy wszyscy nie mogą, może tak.
A, w sumie.
<laughs> Dobra, mam noża, możemy iść.
Uwaga.
Młotek jest jeszcze tu obok, jakby co.
Ja idę po coś innego.
Dobra, to my się odpalamy we dwóch, a ty idź tam go, wiesz.
Też mam tutaj.
Box.
Jejku, jak to wygląda.
Paweł, bierz klucza i lecimy z nim. A, bo najpierw trzeba przygotować, dobra.
Ja mam widelec.
Tam jesteście.
No, najpierw trzeba przygotować.
To ja przygotuję szybciutko.
Dobrze, przygotuj.
Tylko go czasem nie odpalaj sam.
Nie, ja w ogóle będę stał obok auta.
Obok? Ale nie wiem, czy się podpalisz.
Idzie do tej, idzie do was, idzie do was.
Powinienem się podpalić.
Nie mogę ci noża zabrać, halo!
Chodź tu.
Dostał kosę?
Dostał kosę.
Następna kosa, następna kosa.
Ała, ała, ała! Ała!
Chodź, no chodź,
Ciśnij go.
Ej, ej,
Zostaw go, zostaw go,
tatuś, co taki mądry?
negocjujmy!
zostaw go,
No mądry?
Go nie
Negocjujmy!
zostaw, daj mi go, daj mi go.
zabij go!
Negocjujmy!
Oj, zabił go.
A.
<laughs>
<laughs> Co?
Ładnie. To chodziło.
Negocjujmy, proszę. Nie.
Normalnie przyszedł do mnie, no to co?
Negocjujmy kosą żebra.
Od razu kosa, negocjacje.
No tak patrzę sobie z tym nożem. <laughs>
Tylko kosa.
Nie było negocjacji, trzeba było nas karmić.
Ej, no proszę.
Trzeci dzień nic nie jemy.
Stałem.
Co on tu już tu robi?
Co on już to na dole robi?
Jak on szedł szybko.
Jak to co? Idę klucz zabrać. Gdzie jest ten klucz do auta?
Nie ma go.
Gdzie on jest?
Nie ma klucza.
Weźcie jakiś nóż.
No w różnych miejscach się respi, wiesz?
No.
A.
Totalnie tak jest. Paweł wcale cię nie chce okłamać. Dobra, ziomki.
Zaraz go znajdziemy.
Uhu.
A już tamtędy przebiega.
Hop, hop. No i co?
O, zabrał klucz.
Sprzedaj mu kasę, sprzedaj mu kosę.
I zabrałem klucza. Patrz.
Kto ma klucz?
Nie mam.
Paweł?
<clears throat>
No nie, nie ma, nie ma. Nikt nie ma klucza.
Ready?
Tak?
Zaciąłem się w aucie, także odpalaj to.
Dobra, odpalajcie. Uhu.
A, płonę! Dziecko płonie! Dziecko zabije!
You drop the four.
O nie, zgubiłem nóż. No i dupa.
No ja też.
Brawo.
Gdzie jest nóż?
Jak go nie trafisz, to go rzucasz po prostu i to jest lipa.
Jezus.
Muszę krzesła.
O, mam widelec. Czekaj, może widelcem go dziabnę.
Gdzieś piraci.
Powodzenia.
Ej, no nie ma noża, gdzie ten nóż jest?
O. Mam toster, patrzcie.
Gdzie jest ten nóż właśnie?
Ej, może ja mogę się zabić, ej.
Żadnej broni nie ma.
Ale dziecko płonie normalnie.
O, był nóż.
Ekstra turbo.
<laughs> Co? Nic wam to nie daje. I tak tutaj nie wejdziecie.
Tam się nie da wskoczyć, no bez jaj.
<laughs> Dzieci jak posrane, ja zaraz się zżygam, nie?
Ło!
Nie da się?
Zaraz się zżygam. O!
Ha, załatwiłem typa.
O! Jest!
Jak?
Ładnie!
Na bieganiu wszystko się da.
Halo?
Jeszcze jedna runda,
Ładnie.
Ej.
go.
Jak go poskładał.
Dobra, teraz tak się schowam, że mnie nie znajdziecie.
No. Próbuj, tatu.
Muszę jakąś super kryjówkę wymyślić.
Tato, nie chowaj się, opowiemy ci bajkę na dobranoc.
Tak, opowiem ci bajeczkę, tatuś, chodź.
Nie chcę.
Chodź, tato, powiem ci, jak zabiłem mamę. Chodź.
O.
Powiem ci, jak mamie sprzedam kosę.
Tatu.
Tak.
Tatu.
Nie chcę.
Tatu. Chodź, tatu, powtórzę ci ostatnie słowa mamy.
No chodź.
Chodź, miała ci coś do przekazania.
O!
Ona chciała ci coś przekazać.
Przeczytam ci jej nekrolog.
Tatu.
Nie chcę.
Przeczytam ci raport koronera. Tatu.
<laughs> Ja pod koronera.
Chodź. Chodź.
Widzieliście światło?
Sekcja zwłok żony taty. <laughs>
Żony taty.
Taty.
Żony Admirosa.
Przeczytać ci, tato?
Chodź, tatuś, chodź, chodź.
Tatusz. Tatuszu. Co tu się stało?
Co to było?
Ej! Jak weźmiesz widelec i wsadzisz go do tego,
Co to było?
O?
do gniazdka, to też szybko biegasz.
Uuu!
Tak?
To! Ej, halo! Co to za jakieś chore pomysły?
<laughs> Dobre pomysły?
Gdzie on może być? Chyba jest na górze, nie?
Chyba pójdę po widelec. O.
Co się ma? A!
No siema, piąteczka. Co to?
Nie!
No, piąteczka,
Gdzie jest?
Już, halo!
piąteczka, piąteczka.
Oła, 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 oła.
Chyba zginiesz, za blisko jesteś, wiesz?
Nie, nie zginę. Ja wiem, na jaką odległość działa granat. Patrz, widzisz? No siema.
Gówno wiesz!
No i co?
Nic nie wiesz, nic nie wiesz o życiu.
Dorwijcie mnie tutaj, cwaniaczki.
Dorwę cię zaraz.
Gdzie on jest?
No.
Jest na wencie.
No.
<laughs>
Na wencie od sypialni rodziców.
Nie.
Na pralkach. Ta, ta, ta.
Chodź ci, tatuś, chodź, tatuś, ja ci zaraz pokażę.
A na dole.
Pilnuj go tam na dole, zaraz go dorwę.
A tu nie ma żadnego wentu.
No, widziałem.
Widziałeś latające dziecko nad tobą?
Jest went.
Nie ma wyjścia. On ma głowę w ścianie, w suficie.
Gdzieś.
Ciśnij go! Jak głowę w suficie.
To jest. Normalnie głowę w sufit wsadził.
Ta.
Jak kangur. Ej, teraz Ej, patrz, co on zrobił, patrz.
Tato, proszę wyjąć głowę z sufitu.
Widzę, co jest na górze.
To ja nic nie widzę.
Ej, stary, on jest w ścianie, on przez ścianę przyszedł, patrz.
Nie już się teleportowałeś.
Teleportuje się przez ścianę.
Nie.
No ofen. Co jest grane? Tata oszukuje.
Pierdzielony.
Tato, oszuście.
<laughs>
Proszę go tam pilnować,
Da się tam przez wenta wejść.
ja idę znaleźć tego.
No ja wiem, wiem.
O, dziecko tam jest na dole.
Jest kamera.
No i ty w ogóle jesteś tam? A ty już wyszedłeś poza
Tam siedzi sobie.
Wow!
mapę.
Ej!
A nie, jest tutaj. Jest, zszedł z tej półki głupiej.
Jest tam, jest.
<laughs> Ewakuacja!
Jest w garażu.
W garażu?
Tak.
W garażu?
W garażu był.
Niszczę cię.
Nie!
Wytłumaczę się zaraz.
Dostał Tubson, dostał Tubson.
Z noża go.
Cisnę go tu. Nie mam noża.
To jest grane.
Gdzie uciekł?
O ty!
Na górę.
O!
Typie!
O nie.
Wracaj!
Ja go już gonię.
Czemu tabletki na mnie nie działają?
Goń go!
Tylko że mam 3 FPS-y.
Bo to są czopki.
Właśnie,
Aha.
Ojcze,
jadłeś czopki?
Bardzo dobrze.
ojcze Admirosie, czopki do ust się nie wkłada.
Teraz to wygram.
Właśnie.
Czopki się na głowę zakłada!
Tato.
Czopkę na głowę musisz założyć.
Czopki.
No chodź tu.
Czopka na łeb. Przerąbane.
Zrzucić go tam. Zrzucić go. Wi, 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 wi.
Nie. Nie.
Wsadzę ci tego plastikowego miecza w dupalca, to zobaczysz.
Nie chcę. Nie chcę.
Gdzie on jest? Halo. Tatełe, gdzie jesteś?
Jestem.
Ej, wiecie co wyjdzie z
No nie, nie dostanę.
Ten ma dwa młoty, co to ma być?
tego? Ej, wiecie co wyjdzie z masła i tego, i miecza świetlnego?
Jestem krasnoludem, gnoju.
Bije mnie. Nie wierzę.
Bij go, lej go.
Oczywiście, że cię biję. Cześć, gnoju, że cię nie dopadnę.
Ja mam miecz świetlny nasmarowany masłem.
Co?
Tablet? Co tu w ogóle tablet robi?
Leży.
Zaraz go tam...
Ogląda.
Zostaw mnie, jestem na łóżku.
W zasadzie...
Ej, co?
Ale nie da się wejść na łóżko.
Da się, już tam idę.
Da się...
No jak jesteś super szybki. Może wtedy.
Super szybkie to zawsze może.
Pa. U, lampa.
Już że super szybki nie umie wchodzić po schodach, to jest jego jedyny weakness.
Proszę bardzo.
Skacz w ścianę.
Teraz to wygram.
Ucieka! Jest na schodach, obok schodów. W pokoju. W pokoju siostrzyczki. O nie, wygrał
O!
Jest!
gnojek.
Ło!
Nie, no proszę cię.
Dobra.
Ło, to był hardcore.
Dobra.
I to chyba tyle w tym materiale.
Tak.
Siema!
Na
No, yo,
Trzymajcie się, hejos.
razie, siema.
yo.
Pozdrowienia od tatów i dzieciów.